Halo, halo, dzień dobry. Witam wszystkich na pierwszej lekcji fechtunku polską szablą wojskową. E, zamierzam nakręcić kilka odcinków, które by pokazywały Państwu podstawy e, polskiego fechtunku wojskowego, najstarszego polskiego fechtunku wojskowego. E, instrukcje, e, według których będę uczył, powstały około tysiąc osiemset dwudziestego ósmego roku. E, Opracowanie tych instrukcji znajdziecie Państwo w moim, w mojej książce, która jest w zasadzie e-bookiem. Link do zakupu znajdziecie Państwo w tytule, w opisie filmu. Instrukcje polskiego weterana powstaniu, powstania listopadowego o użyciu szabli w walce. Pokazany fechtunek w, w tych lekcjach, które będę Państwu pokazywał, obowiązywał w polskiej armii, w polskiej kawalerii w latach tysiąc osiemset piętnaście do tysiąc osiemset trzydzieści jeden. Początkowo w fechtunku w Armii Królestwa Polskiego, w kawalerii Królestwa Polskiego uczyli polscy weterani wojen napoleońskich. Początkowo też uczono według po prostu ich wiedzy i według ich umiejętności. Początkowo też nie spisano żadnych konkretnych instrukcji. W miarę jak liczba weteranów w polskiej armii, weteranów napoleońskich, którzy byli doświadczonymi fechmistrzami, doświadczonymi żołnierzami, szermierzami, w miarę jak liczba tych weteranów ubywała, no zrodziła się potrzeba, żeby w Armii Królestwa Polskiego spisać dokładnie po prostu te ich umiejętności w formie instrukcji. I tak do naszych czasów zachowały się tak zwane zasady instrukcyjne dotyczące nauki walki szablą, lancą i też na przykład karabinkami i pistoletami. Także te zasady instrukcyjne, o których mówię, zachowały się do naszych czasów w formie rękopisu. W zasadzie później ten rękopis został przez jednego z polskich instruktorów troszeczkę wzbogacony i wydany drukiem. I do naszych czasów też jak najbardziej ten starodruk się zachował. Oczywiście ten starodruk znajdziecie Państwo też w moim opracowaniu. Przede wszystkim, przede wszystkim zasady powstały około tysiąc osiemset dwudziestego ósmego roku. Do dziś przetrwały tylko i wyłącznie w formie rękopisów. Ten rękopis jest stosunkowo mało dostępny. Instrukcje powstały na potrzeby polskich instruktorów. Polscy instruktorzy fechtunku wojskowego mieli według właśnie tych instrukcji nauczać polskie wojsko, polskich rekrutów, polskich kadetów kawalerii właśnie podstaw fechtunku wojskowego.
Jedną z najważniejszych rzeczy była metodyka te, całego tego kursu, ponieważ cały kurs był pomyślany według ścisłej kolejności. Rozpoczynano przede wszystkim naukę fechtunku od szermierki pieszo. Dopiero po, dopiero po opanowaniu podstaw pieszego fechtunku żołnierz mógł wsiąść na koń i, i początkowo też te pierwsze ćwiczenia na koniu wykonywał siedząc na koniu po prostu nieruchomo, czyli po prostu wierzchowiec się nie poruszał i po prostu żołnierz ćwiczył akcje szermiercze właśnie na nieruchomym koniu. Dopiero po pewnym czasie przechodzono do, do tak zwanych poruszeń i ćwiczono po prostu szermierkę w stępie, czyli po prostu w takim wolniejszym chodzie, w kłusie i w galopie. Czyli tak jak mówię, rozpoczynano fechtunek od nauki pieszo fechtunku, później uczono fechtunku na nieruchomym wierzchowcu, następnie później po prostu w stępie, w kłusie i galopie. Jeśli chodzi o fechtunek pieszy, fechtunkę, naukę pieszo rozpoczynano od w zasadzie dwóch takich podstawowych, bym powiedział, postaw. Ćwiczono przede wszystkim jakby w dwóch takich podstawowych, dwóch podstawowych układach. Pierwszym podstawowym układem była pozycja w tak zwanym rozkroku. Żołnierz po prostu stawał w rozkroku przypominającym dosiad koński, a drugą postawą była pozycja w tak zwanym wykroku z prawą nogą do przodu. Dzisiaj pokażę Państwu taką podstawową zasadę według podstawową postawę szermierczą proponowaną przez nasz polski instruktaż z tysiąc osiemset dwudziestego ósmego roku. Postawa tak zwana naprzód, zastaw się. I w zasadzie z tej postawy wynikało bardzo dużo akcji szermierczych. Ta postawa też w jakimś sensie zapewniała nam spore bezpieczeństwo w walce. No i ta postawa była tak, ta postawa po prostu tak się prezentowała, za chwilę Państwu pokażę. Ta postawa też oczywiście występowała też w innych regulaminach dziewiętnastowiecznych z tamtego czasu. Ona nie była też ściśle wymyślona przez Polaków. Natomiast, tak jak mówię, w, w polskim regulaminie ta postawa jest też różnie nazywana. Natomiast w polskim regulaminie z tysiąc osiemset dwudziestego ósmego roku jest nazywana tak zwaną postawą naprzód, zastaw się. I ona mniej więcej wyglądała w taki sposób, że mieliśmy po prostu szablę przed sobą, na w miarę wyprostowanej ręko, ręce, bez natężania po prostu tej ręki. Dłoń, kciuk podpierał tutaj szablę, natomiast cztery palce obejmowały tutaj szablę Rękojeść szabli. No i tutaj mieliśmy po prostu o taką postawę. To była typowa postawa naprzód, zastaw się, wykorzystywana w walce pieszej, wykorzystywana w walce konnej i w zasadzie z tej postawy no, wynikało wiele akcji szermierczych. No i bardzo często po prostu zaczynano od wyćwiczenia należycie po prostu trzymania tej szabli i rekruci bardzo często po prostu tą postawę ćwiczyli, bo tak jak wspomniałem, z tej postawy wynikało wiele bloków, wiele zasłon i wiele akcji szermierczych. Także dziś może to na tyle. Dziękuję wszystkim za oglądanie mojego kanału, dziękuję za suby, dziękuję za lajki. Kłaniam się i pozdrawiam.